Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem oczywiście Kusarz kropka p l, a ja witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy w LEGO Harry Potter lata jeden cztery, dokładnie tak. A teraz sobie kontynuujemy oczywiście naszą tutaj opowieść piękną. I znowu powiedziałem to słowo, fuck. Dobra. E, Hogwarts Castle, okej. E, jesteśmy sobie tutaj. Idziemy sobie tutaj za naszym duchem, prawda? Mm. Ale już widzę, że nie przejdziemy, bo musimy zrobić jakiś eliksir, okej. I tam widzimy postać jest u góry. O, ja tam postać bardzo bym chętnie sobie chciał wziąć. Mm. Tu jest jakaś skrzynka, której nie możemy otworzyć jeszcze. Pozbieramy sobie pieniążki oczywiście. E, dobra. Tu też jest jakaś skrzynka, widzę. E, ale co ja mam tutaj zrobić? O... Tutaj też jest jakaś... Tu jest w ogóle czarnej, czarna magia, co jest w ogóle niewyobrażalne. W Hogwarcie powinno nie być czarnej magii, ale nieważne. E, musimy eliksir zrobić, okej. Tu jest sobie jakiś szkielet będzie. Składamy go sobie oczywiście i co on tutaj nam da? To jest tańczący szkielet, okej. A, i się rozleciał. Spoko. E, okej, bierzemy sobie jego rączkę. Dajemy sobie oczywiście do eliksiru. E, I coś to jeszcze będziemy potrzebować, tylko nie wiem właśnie... O, okej. Ej, spróbujmy sobie, widzowie, zebrać te sześć tysięcy monet, co? sześć tysięcy monet sobie zbierzemy. O, siema. Eee. Okej, jeszcze, jeszcze niewiele zostało. On nam coś dał. O, dał nam to, okej, fajnie, spoczko. O, i dał nam w ten, mamy wszystko już, spoko. Okej, napijmy się tego eliksiru. Mam oczywiście nadzieję, że seryjka wam się nadal podoba. Mi się, ja wam powiem szczerze, że mi się gra w nią wyśmienicie. Dobra. Okej, zbierzmy sobie tylko te sześć tysięcy monet, słuchajcie. Okej, otwórzmy sobie, bo szkoda, szkoda nam marnować eliksiru. Okej, i drzwi się otworzyły, drzwi stanęły otworem. Yy, ale teraz tak, czekajcie. Okej. Jeszcze już niewiele, słuchajcie. Tu nie mogę przejść. Już niewiele zostało, słuchajcie, już tak mało, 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 mało brakuje. Okej. O, coś w ogóle strzeliłem. dwa na dziesięć, okej. Przesuń się, gościu, bo ja tutaj idę. Już, słuchajcie, niewiele. Jeszcze tylko sto.
Mamy sześć tysięcy monet, słuchajcie, no to możemy w sumie iść sobie teraz do misji albo na jakieś zaklęcia, kto wie. A, jesteśmy tutaj, okej. Okej, okay, idziemy sobie za duchem. Nie bijcież go, ej. Uciekać. O nie, to jest ten, ten, ten calling. Jakoś tak, jakoś tak było. No i uratowaliśmy oczywiście ucznia w niebezpieczeństwie, super. Student in peril, odblokowany, okej. Idziemy sobie tutaj. <clears throat> O, idziemy się uczyć zielarstwa teraz, słuchajcie, no i fajnie. Tu nie mogę przejść w ogóle, to jest śmieszne. Aha, nie udało wam się mnie złapać. Lecimy. O, nawet za... Jak uciszyć e, nieznośnych uczniów, dokładnie, to jest poradnik, słuchajcie. Okej. E, no, żeby wziąć sobie te e, nauszniki na uszy. To jest misja? Nie, to nie jest misja, to jest po prostu nauka, okej. Aha, ja teraz, oni, aha, okej, ja, teraz, ja teraz nie słyszę tych krzyku tych mandragor, spoko. O, tu jest kolejny. Ja mam nauszniki na uszy, nie potrzebuję was. Okej. Okej, fajnie, że pieniążki lecą. Dobra, schowamy go sobie tutaj. Okej, trzeci jest tutaj, spoczko. Dobra, myk. No i co teraz? Aha, okej. Mandrake handling, okej. Czyli przesadzanie mandragor mamy odblokowane. I dwadzieścia cztery złote klocki mamy, super. Lecimy po dwieście, słuchajcie, okej. I sobie wychodzimy teraz stąd kulturalnie. Okej. Okay. I będziemy musieli coś zrobić, tylko czekajcie, mamy iść tutaj, tu, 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 na naukę latania? Nie, musimy iść teraz tu, okej. Czyli zapewne musimy... Czekajcie. Eee, duchu, gdzie nas poprowadzisz? Tam, okej. No to idziemy. Aha, i potrzebuję te nauszniki, czyli muszę się wrócić teraz. Okej. A tu jest ta szafka, patrzcie, o.
Okej. O nie, on za mną biega. Idź sobie, gościu. Nie chcę cię widzieć. Idź sobie stąd. Uciekaj. <laughs> Dobra. To jest w ogóle chyba ten Cedric Diggory. Ej, idź sobie, Mandragoro zła. Okej, i pomogliśmy tutaj uczniom, kolegom z naszej szkoły. Oni są z Hufflepuffu. Hufflepuff? Huff, Hufflepuff. No jakoś tak. Okej. Gdzie teraz idziemy, słuchajcie? Yy, halo, okej. Halo, halo duchu. Gdzie nas poprowadzisz tym razem? Yy, tutaj, okej. Idziemy chyba na naukę? Nie, nie idziemy na naukę. Idziemy, nie, idziemy na jakąś naukę, słuchajcie. Aha, tylko... Tylko znowu potrzebuję tej... Tam jest u góry, okej. O, jest ten woźny, pan Filch. Siema, Filch. Ja cię nie lubię, Filch, bo ty zawsze byłeś taki najgorszy właśnie. O lol, w ogóle jakieś śmieszne słuchawki mi ubrało, z taką antenką jakby. <laughs> Spoko. Okej. Chodź tutaj, dziecko drogie. I idziemy się uczyć. Okej. Pieniążki są... A, wiecie co, walić te pieniądze tak naprawdę. O, i jest ten, ten profesor Lockhart, jakoś tak. Lockhart. <laughs> Gokart, kurde, nie Lockhart. Ja idę w ogóle w tych słuchawkach. Czyli my musimy teraz ich złapać. Tam jest fioletowa moneta, słuchajcie. Ja, ja po nią idę od razu. O, w ogóle uratowałem ucznia. Spoko. Mamy fioletową monetę, super. Dobra, musimy te chochliki złapać. Immobilus, okej. O lol, jakie to jest fajne. Okej. Trochę szybko to zrobiłem, nie powiem. A, i on zepchnął, aha.
No okej. W filmie to było, wyglądało trochę inaczej, że właśnie on nie potrafił nic zrobić. Na uczniów to nie działa niestety. Ale dużo ich strasznie jest, wam powiem szczerze. Nie uciekaj, chochliku. Okej. Mamy to. Nakierujmy sobie oczywiście tutaj naszą postacią. Pięknie, mamy to. Jeszcze został ostatni gagatek. Ja nie mogę go w ogóle trafić. E, Mamy to. Pięknie. Okej, nowe zaklęcie Immobilus. Okej. I nasze to jest już nasze trzecie zaklęcie, słuchajcie, fajnie. Dobra. To co, słuchajcie, idziemy sobie do misji, co nie? Klasycznie. Dobra, idziemy sobie teraz, wycho-, wychodzimy sobie stąd i idziemy po zaklęcia, znaczy po misję. Bo ja bym chciał bardzo jakąś misję zdobyć, słuchajcie. Yy, coś jest w ogóle. O, tu jest niebieska moneta, halo. Okej, mamy to.
Hmm. Hmm.
Została spetryfikowana. Okej. Czyli idziemy do Hagrida, <laughs> jakby to powiedzieli. Okej. No to musimy w takim razie iść za pająkami, tak jak to Hagrid, Hagrid powiedział. W wersji książkowej oraz w filmie. O, tu jest ten Rockhart ze swoimi fankami, słuchajcie. E, nie, gdzie mam iść? E, a tutaj muszę iść, okej. Czyli mamy jakiś mecz Quidditcha znowu chyba. Na to wygląda.
Albo i nie. Hmm. Wiecie, duch nas, duch nas kieruje tutaj, co nie? A nie, jednak tutaj musimy iść. Okej, spoczko. Nieznośny tuczek. <laughs> O kurde. Okej, czyli musimy teraz uratować Harry'ego i mamy misję, słuchajcie, mamy w końcu misję. Także bardzo fajnie, ja się tam cieszę. Okej, mamy jeden na cztery, okej. Okay. O, tu jest druga flaga. Ale, o, okej. Fajnie. Wow. Ale chyba nas nie zaatakuje, co nie? Tak mi się wydaje. Idź sobie stąd. U, ten tłuczek nam pomógł w sumie. jeden na cztery mamy, wow. Fajnie. Zmi- musimy sobie zaklęcie zmienić teraz. Okej, mamy trampolinę. Trampolini limindilin. Jakoś tak. Okej. O, jakiś plakacik mamy. Ale zobaczcie, że ten zgredek ma strasznie dużo życia, ma aż pięć serc w sumie, więc... O, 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 o. Wow! Dali mi monety. Spoko. Ja tam się cieszę, słuchajcie. Im więcej monet dla mnie, tym większe prawdopodobieństwo, że zdobędziemy sobie yy, ten sto procent. Idź sobie zgredek. Sio. Okej, okay, Hagrid, ty masz tutaj moc. Myk. Wow. Czy ja ich uratowałem? Chyba nie. <laughs> Dobra. Sorki, ziomki, muszę przejść. Zgredek. Niedobry zgredek, idź sobie stąd. O, i nowe zaklęcie. Immobilus. E, halo? Immobilus, okej. Pięknie. E, Lumos Solem. <laughs> Halo, halo, puść mnie tutaj.
Wow! Okej. Okay. Hermiona, Hermiona, tutaj nas, musisz nam pomóc. Mamy już trzy na cztery, także bardzo fajnie. E, I układamy sobie teraz co układamy? Schody układamy, o! Takie bardzo fajne te schody, takie ładne. Takie zadbane, słuchajcie. Okej, tu jest kolejne, kolejna taka, nie wiem, mm, tak na choinkę, to, to jest w sumie tak podob-, podobne do tego, co, co się wiecie, na choinkę wiesza, taki, takie mm, szaliki jakby. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Aha, i on tutaj nas zamknął, okej. My sobie pójdziemy tutaj, zawiesimy sobie oczywiście też ten plakat kolejny i może dostaniemy więcej monet, słuchajcie, byłoby fajnie. O, dziękuję bardzo. Tun, tun, tururun, tun. To jest, słuchajcie, melodia z Harry Potter i e, Czara Ognia. Ale nie powiem wam z, z jakiego efektu, momentu gry jakby. Okej, idziemy sobie teraz tutaj. O, i mamy cztery, okej, super. I mamy puchar domu. Znaczy, yy, w sensie godło. Ajajaj, myślałem, że uda mi się go złapać jeszcze. Chyba za wolno to zrobiłem, słuchajcie, tak mi się zdaje. I mamy kolejne godło, wow. Teraz akurat Hufflepuffu. Okej, tu je, chodź tutaj, chodź tutaj stworzę, ty mały, ty niedobry, ty. Myk. Okej. Pieniążki, pieniążki oczywiście są najważniejsze, słuchajcie. Okej, czyli on jest tam teraz, okej. Ten zgredek niezbyt umie się, wiecie, mm, chować, tak powiem, co nie? Pieniążki, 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 słuchajcie. Są najważniejsze. E, Hagrid, pociągniesz za to, proszę. Dziękuję ci bardzo. I wypuściliśmy smoka, okej. Ale co ten smok nam dał, to nie mam pojęcia. A, wypuściliśmy go, okej, i się brama zamknęła. Można i tak. Okej, bierz sobie tą monetę. Ale on tam krzyczy w ogóle, słuchajcie. No, halo, Hermiona, skocz tutaj, okej. Kolejna moneta. O, i kolejne będzie plakat w sumie. O, o nie, a ja spadłem teraz, co teraz? Mogę tam wrócić, czy nie mogę? O nie. O, Hagrid, o, jak super, dobra.
Ty, zgredzie, ty mały, ty. Idź sobie stąd. Dobra. Wiecie co, mi się wydaje, że mi się nie uda zrobić sto procent czarodzieja, słuchajcie. No właśnie. E, tutaj mamy kolejne zaklęcie. A to mi nic nie dało, słuchajcie, więc... Mamy to, pięknie. O nie! Dobra, udało się. O, teraz tak. On jest w tej beczce, ale my go nie chcemy, rzecz jasna, wiecie, na razie bić tak od razu. Bo ważniejsze są pieniądze. Bo jak żeby inaczej. Okej. I tu mam plakat kolejny, słuchajcie, fajnie. Czy on nam da pieniądze? Proszę. Nie, chyba nam nie da pieniędzy. Nie, zostaw to, a weź to. Idź sobie stąd. Stąd. Nie stąd, tylko stąd. Wyczerpała ci się magia, gościu. Oczywiście Hermiona musiała ratować Harry'ego Pottera z niebezpieczeństwa.
Hmm. Yeah.
Tak, to są skutki uboczne.
Uh.
Musisz zrobić lekarstwo. Okej, to jest ciąg dalszy misji, bardzo fajnie. Okej, um... Chyba mi się nie uda zrobić sto procent czarodzieja, słuchajcie, tak mi się coś zdaje, bo strasznie mało tych pieniążków zdobyliśmy. Tum, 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 tum. Chyba mu się nie podobała muzyka. Tak, chyba bardzo mu się muzyka nie spodobała. A my w tym czasie sobie tak, bierzemy sobie jego kość i idziemy do eliksiru, czyli tutaj. Dobra. Wow, ale fajne. Wow. Okej, czyli tutaj można wszystko ro-, rozwalać jakby, okej. Spoczko. Oj, mamy postać Zgredka, patrzcie. Tabi, czyli Zgredek po angielsku.
Myk. E, halo? Musimy zasadzić kwiatuszki teraz, spoczko. Widzę, że pani Pomfrey jest odporna na, na, na działanie tych, tych stworów. Ale patrzcie, ile ona zaklęć ma. Wow. Patrzcie. E. Wow. Patrzcie, ona ma Patronusa nawet umie. Wow. I co to jest? Okej. Ale patrzcie, jakie ona zaklęcia w ogóle ma potężne, nie? Wow. Ale tu ma, to zaklęcie jest O P, słuchajcie. What the fuck? Wow. Ej, fajnie, cieszę się bardzo. Okej, teraz tak, musimy sobie zająć tutaj misją dalej. Nie bój się, Malfoy, nic ci nie będzie. Nie płacz już tak. Wow. Rozwalił nam tutaj przejście, fajnie. Nie, ja nie chcę się przyznać, tylko ja muszę przejść tam, o. E, bo ja muszę teraz zdobyć sobie... Czekajcie, gdzie jest ten, ten? A tu się wróciłeś, ty niegrzeczny zgredzie, ty. Dobra, lecimy dalej. O, mogę przecież porozwalać jeszcze te, te, te kubełki takie. Chyba potrzebuję sto tysięcy, żeby zebrać prawdziwego czarodzieja. Spoko. Można i tak. Okej, kolejne pieniążki dla nas. Czy tutaj coś jest? Dzień dobry. Pewnie, że jest. Okej, a czy tutaj coś jest? Chyba nie ma nic, okej. Dobra. W takim razie będę musiał się iść tam, ale strasznie z nimi się wolno chodzi. To jest właśnie takie, może minus, może plus, nie wiem. Ale bardzo wolno. Okej. No nie. Pani Pomfrey, szybko. Okej. Patrzcie, on się teleportował nagle. Co jest? Dobra, może pójdziemy sobie tam do tamtego pomieszczenia w sumie, żeby zobaczyć, o co, co, co tam trzeba zrobić i tak dalej. Okej. Zasadźmy sobie mandragorę tutaj. Dobra, y, halo, o, mogę, nie, mogłem przecież y, lampę zaczarować, żeby działała. O, pięknie.
Czy ja doskoczę tam? Chyba nie, do, nie, nie, chyba nie doskoczę tam. No właśnie. Nie doskoczę niestety, okej. Okej, lecimy teraz tutaj. Eee, tu jest jakaś miotełka. Dobra. Hmm. Spoko. I tu jest czarna magia, słuchajcie, a my nie, a my nie używamy czarnej magii, więc... Więc kaplica. U, fioletowa moneta była. Słuchajcie, jest jeszcze szansa, że zdobędziemy sto procent, chociaż to wątpię. Ale nie dostałem pieniędzy, okej. Dobra, pieniądze, pieniądze, pieniądze są najważniejsze, słuchajcie. Okej, Hermiona, ty możesz tutaj coś zrobić. To, to, to i to, okej. Pyk, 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 pyk. E, I co ona tu wyczarowała? E, wózek. Mamy wózek, słuchajcie. Będziemy inwalidami. Pięknie, mamy to. Dobra. E, czy ja coś mogę coś jeszcze zrobić? Ona ma, y, a pani Pomfrey ma to zaklęcie takie wybuchające, fajne. A tu jest się świeci. O. E, halo, nie. To. Tylko to. Co to jest szczur? O, patrzcie, żaba. Ale co mi to dało? To mi w sumie nic nie dało ciekawego. No właśnie. W sumie ja już tu nie, nie mogę nic zrobić, nie? Szkoda. A mamy wózek, słuchajcie, mamy wózek. Będziemy jeździć na wózku, nie no. E, dobra, bierzemy sobie tego pająka. Tylko do czego on jest potrzebny? A, jako ostatni składnik, okej.
Hmm. Huh?
Okej, level complete. Niestety nie udało się zrobić prawdziwego czarodzieja. E, brakło nam, jakbyśmy mieli czarną magię, to wszystko by się udało. Odblokowaliśmy sobie postać, zdobyliśmy dwa herby domu, e, Ravenclaw oraz Hufflepuff. No i niestety zdobyliśmy tylko jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent. osiemdziesiąt sześć procent, no to brakło nam niestety. No ale cóż. I mamy prawie siedemset tysięcy monet. What the fuck is going on? Dobra. Także ja sobie e, wracam sobie. A, dałem kontynuuję, okej. Czy ja będę musiał gdzieś iść? Chyba tak. Mam taką nadzieję przynajmniej. Tak, musimy iść, okej. Ja w tym momencie sobie skończę odcinek i w przyszłym odcinku będziemy sobie dalej kontynuowali. Także co, dzięki za oglądanie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i hej hej!